Zacznijmy od prostego zadania, które pojawiło się na maturze w sierpniu dwa tysiące dwunastego roku. Mamy trójkąt A B C, w którym mamy do obliczenia wysokość padającą na bok B C. Jest to oczywiście ta wysokość, ten odcinek. Pierwszym pytaniem, na jakie należałoby sobie odpowiedzieć, jest pytanie o dział matematyki, który pozwoli nam rozwiązać to zadanie. Załóżmy, że mamy do czynienia z uczniem klasy trzeciej, który wiele rzeczy pozapominał i wymaga gruntownych, e, przypomnień. Więc pierwszym pytaniem, jakie należałoby zadać, żeby naprowadzić na odpowiedź, jest pytanie chociażby, jaki dział matematyki najczęściej wykorzystuje kąty? Tak? Mamy kąt trzydzieści stopni, więc czy może być to na przykład funkcja kwadratowa? No, w oczywisty sposób nie, ponieważ w funkcji kwadratowej występuje x w drugiej potędze. Nie ma tu x. Czy może być to na przykład, e, dział wielomiany? No też raczej nie. No i krok po kroku, właściwie bardzo szybko uczeń przypomina sobie, że chodzi tu najprawdopodobniej o trygonometrię. I to jest dobra odpowiedź. Chociaż zauważmy również, że mamy podany odcinek. No to pytanie analogiczne. Em, w jakim dziale matematyki najczęściej wykorzystujemy odcinki? No i jest to odpowiedź w geometrii, w geometrii płaskiej, no czyli w planimetrii. Dobrze. I jaka figura geometryczna najczęściej jest stosowana w trygonometrii? Czy jest to kwadrat, prostokąt, trójkąt, pięciokąt? Uczeń sobie szybko przypomina, że na pewno chodzi o trójkąt, a konkretnie trójkąt prostokątny. On tu jest wykorzystywany na podstawie, e, najczęściej właśnie w trygonometrii. Mm, dobrze. Czy mamy tutaj trójkąt prostokątny? Jak widać, mamy tu trzy trójkąty. Ten duży A C B, właściwie A B C, e, trójkąt najmniejszy A B D oraz trójkąt średni A D C. Czy któryś z nich jest trójkątem prostokątnym? Na razie zobaczmy, czy na oko któryś jest, e, prostokątny. Na oko tak, na oko tu jest kąt prosty, czyli trójkąt na przykład A D C będzie trójkątem prostokątnym. Oczywiście w matematyce nic nie może być na oko. Na oko możemy tylko oszacować wynik. E, albo w pewien sposób nakierować się na odpowiedź. Dlaczego tu miałby być kąt prosty? Trzeba to uzasadnić. Więc kolejne pytanie, byłoby, czym jest wysokość w trójkącie prostokątnym. Można skorzystać, przypuśćmy, z, z definicji, które są w podręczniku, jeśli się ich nie pamięta. A ta definicja brzmiała: wysokość jest to odcinek łączący em, wierzchołek kąta, wierzchołek trójkąta e, z przeciwległym bokiem, ale w taki sposób, że ten odcinek jest pod kątem prostym do tego właśnie boku. Czyli ten odcinek, który jest wysokością, musi być pod kątem prostym do boku B C. I dlatego wiemy, że jest to trójkąt, że jest tutaj kąt prosty, czyli trójkąt jest w oczywisty sposób trójkątem prostokątnym. Ten trójkąt jest trójkątem prostokątnym. Dobra. I teraz najważniejsze pytanie w tego typu zadaniach. Jaka funkcja trygonometryczna, mamy cztery funkcje, jak wiemy, jaka funkcja trygonometryczna zawiera w sobie bok, który chcemy obliczyć, czyli ten, oraz bok, który znamy, czyli ten. Tu oczywiście też możemy korzystać z tablic matematycznych, które są na maturze, jeśli ktoś zapomniał, czym są funkcje trygonometryczne. I na przykład sprawdzamy definicję tangensa. Według tej definicji tangens to jest stosunek przyprostokątnej leżącej przy kącie prost-, leżącej naprzeciwko kąta ostrego, czyli ta przyprostokątna, do przyprostokątnej leżącej przy kącie ostrym, czyli ta przyprostokątna. Jak wiemy, w trójkącie mamy dwie przyprostokątne, bo są przy kącie prostym, oraz jedną przeciwprostokątną, bo jest naprzeciwko kąta prostego. Czyli tangens to jest to przez to. Nie jest to funkcja, która nas interesuje, ponieważ ten odcinek nie jest dla nas w tym momencie ważny. Szukamy dalej. Może to jest sinus. A więc sinus, zgodnie z definicją, to będzie stosunek tego odcinka przez ten odcinek. Więc uczeń samodzielnie dochodzi do faktu, że tutaj należy wykorzystać właśnie sinus. Zatem sinus trzydziestu stopni, sinus trzydziestu stopni jest równy A D przez A C, A D przez A C, czyli x przez sześć. Tak? To nazwiemy sobie po prostu x. Dobra.
Skąd możemy się dowiedzieć, ile wynosi sinus trzydziestu stopni w postaci liczbowej? No oczywiście z tablic matematycznych, z tabelek. Patrzymy i widzimy, że sinus trzydziestu stopni to jest jedna druga. Zapisujemy sobie tu. I teraz już jest prawie koniec zadania. Musimy sobie jeszcze ułożyć jedno równanie, które da nam odpowiedź, ile wynosi x. Musimy ułożyć jedno równanie z jedną tylko niewiadomą. Jak na razie nie ma takiego równania, które by zawierało tylko jedną niewiadomą. Więc załóżmy, że uczeń jest no, dość słaby i nie wie, jak tutaj z tymi dwoma rzeczami postąpić. No, so, są tacy uczniowie, którzy mają dość duże braki. I w takiej sytuacji dobrze jest um, podać analogiczny przykład. Marek ma tyle samo lat, co Kasia oraz Marek ma tyle samo lat, co Staszek. Jakie jeszcze jedno równanie można tutaj ułożyć? Skoro Marek jest w wieku Kasi oraz Marek jest w wieku Staszka, no to oczywiste jest to, że Kasia jest w wieku Staszka. I teraz prośba do ucznia, żeby analogicznie postąpił tutaj. W dość oczywisty sposób widać, że skoro sinus trzydziestu jest równy temu oraz sinus trzydziestu jest równy temu, to te dwie rzeczy są równe. Zapisujemy tę równość. I teraz należy sobie znowu przypomnieć, jak się rozwiązuje tak zwaną proporcję. No tutaj nie ma co zadawać pytań, tylko trzeba po prostu powiedzieć, że mnożymy na skos, czyli to razy to, licznik razy mianownik równa się mianownik razy licznik, czyli dwa x równa się sześć. No więc skoro dwa słonie ważą sześć ton, no to jeden słoń waży trzy tony. I koniec zadania. I mamy dwa punkty, czyli cztery procent. Całkiem duże jak na takie proste zadanie.